Do sprzedaży będzie wszystko, co jest widoczne. Plus jeszcze zaślepka i ta część do wyjmowania trzepaczek. Koła zębate, które dosyć często się wycierają w momencie, kiedy za gęste ciasto jest na przykład przełącznik, tutaj jakieś pierdoły, kabel zasilający razem z wtyczką widoczną w gniazdku. Więc cały komplet bebechów z Zelmera. Jak on się nazywał? Mix Robi? Mix Robi. Jest do sprzedaży. Pozdrawiam.